Aha, ciekawe, że on...
<laughs> Jak ręce rozłożył, widziałeś?
Widziałeś, że on od razu błysnął?
Tak. Błysnął, a nawet ten flasha nie dostał fios.
No właśnie. Dobra, ja zaraz.
Bam, bam, bam. To co, Łysy? Kogo wybierasz?
Bierze łysego, czyli wtedy.
Co udajesz tą, tą, tą dziewczynę, co graliśmy?
Łysego.
<laughs>
Czekaj, jak to było? Czemu grasz I Q? <coughs> Ja, ja nawet nie pamiętam, co pisałem do niej wczoraj, ty.
Nie, dlaczego ma zasłoniętą twarz? Dlaczego ma...
Podrywałeś.
Wiesz, dlaczego I Q ma zasłoniętą twarz?
A, to...
<laughs> Bo ma krzywe zęby.
Need to locate the hostage.
<laughs> Kurwa.
<laughs>
Albo kolejny troll.
Kolejna porcja sucharów.
E, e, pamiętaj, by użyć drona. <laughs>
To I Q. Wiesz, już, już za to używanie dronów to ty masz bana na awatar.
Tu na dole.
A mówiłem, że będziesz miał bana.
Skarbiec, skarbiec, są w
A wyjebane.
Zaraz wszyscy powie, e, to pewnie ty mnie
skarbcu.
Hostage located.
zareportowałeś.
Bo ty mnie reportowałeś, na pewno.
No, na trzysta procent.
Insertion in ten seconds.
A,
A czy, czy, czy...
Na trzysta.
a to, a to Mari siedział i zazdrościł awatara.
Five seconds.
Zamknij dupę.
Tap, tap. <laughs>
Ja zamawiam awatary sobie, wiesz.
Hostage in sight.
Nie, mówię, zazdrościłeś awatara, nie? I klepałeś, kurde, każdy mecz.
No tak, jasne.
Ja chcę od... Ja nie idę.
Przestań, tam nic nie, tam, tam nic nie było, a za ba-, banana dostałem za takie...
Ja chcę, ja nie idę. <laughs>
Za taką bzdurę.
Dobra, zobaczmy, ilu kolesi siedzi przy hostagu.
Idę od garażu.
Zero! Kapujesz, że tam nikogo nie ma przy hostagu? Bo ja mam kamerę ustawioną tam na górze.
No aha. Dobra, nie wiem jak od garażu przyjść szybciej.
Wszyscy siedzą gdzieś na...
Najszybciej będzie przez budynek.
Łysy szybko zginie.
Łysy szybko się dostał do środka.
Od teraz mówimy, łysy wszystko potrafi. <laughs> Musimy dodać w każdym zdaniu łysy.
A jeden na zewnątrz jest, na dole.
Mój chips.
Łysy zauważył przeciwnik.
Chłopaki, znalazłem drogę do garażu.
Tak, puls. Wiem. Puls był w tym garażu. Serio, nikogo nie ma przy hostagu. Wszyscy muszą być gdzieś dookoła, na piętrze.
A ja widziałem, kurwa, nogę przez ścianę i patrz, wchodzę do pokoju, a nikogo nie ma. Hmm.
Ciekawe, co to może być za znak?
Nie wiem.
Błagam, nie walnij mi bani.
Uh, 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 uh.
Co tam małpa była?
Ty kurwa, wrzucił mi nitrosela, jebany śmietnik. Kasla obiłem. Do połowy. No kurwa, śmieszne to było.
Nie strasz mnie.
On bez celowania do mnie strzelał, rozumiesz?
Kurwa, co odjebałem. Dobra, patrz na to.
W Jamer wjechałeś. trzy, dwa, jeden. Jeden był na górze.
Jeszcze jeden po lewej.
Op four last stop standing.
Dobra, nie mówię nic. Ostatni, nie wiem kto, Castle. Siedzi pewnie tam przy kratach.
Obity do połowy ma.
Mówiłem? Patrz na to.
Albo w windzie.
Nie słyszysz, jak tupie?
To ja. Teoretycznie.
Zabij go, nie?
Okej.
Op four eliminated.
Okay. <laughs> Paweł cheaty włączył.
Friendly mission successful.
Wii, bum.
Na sto procent.
Jak to było? Strzelaj, strzelaj.
Jak już powiedział strzelaj, naprawdę bym strzelił.
To ty nie wiesz, jak on wkręcił snajpera.
<laughs> Ale to też było dobre.
Opowiadał ci, jak wkręcił snajpera?
O, on do mnie mówił, rzuć granat na ten i strzelaj, strzelaj! A tam patrzę hostek, kurwa.